Polski beton w najwyższej formie.
Kamila Porczyk w takim zabawowym już nastroju po KSW 31, więc może przede wszystkim poruszymy ten temat gali, które walki poruszyły twoje serce.
No zabawowy. Witam serdecznie przede wszystkim.
W pozytywnym sensie, bo wszyscy świętujemy.
Dobry wieczór. Tak, świętujemy. Przyjechaliśmy głównie na walkę Mariusza. No jest to oczywiste.
Mhm. One Punch teraz się nazywa Mariusz.
Tak, Mariusz One Punch. No wszyscy mówią Lucky Punch, ale wcale to nie był Lucky Punch, to nie był Lucky Punch, to był wytrenowany ciężką pracą, dochodził do tego.
Nie, nie, One Punch to nie było. Mm-mm.
Myślę, że to był jeden z jakichś tam elementów strategii tej walki. Fajnie, że się udało. Fajnie właśnie, że zawodnik, który trenuje coś, wdraża pewne elementy i naprawdę one wychodzą i to bardzo cieszy zarówno trenera, zawodnika, jak i publiczność, że to tak fajnie wyszło.
Mhm. Mhm.
Szczególnie, że akurat tu walczył Polak z obcokrajowcem, więc tym bardziej uciecha nasza.
Mhm.
<laughs>
Lucky Punch to może być raczej z podbudką z piwem, moim zdaniem.
No to rodzaj takiego cepa, ale wcale to nie jest tak łatwo wykonać takiego cepa.
Mhm.
To trzeba naprawdę mieć timing dobry i przede wszystkim i przecież nie stoi jakiś pijany chłop przed nim, tylko stoi zawodowy kompetytor ale fajnie, cieszymy się bardzo.
Zwłaszcza w zawodowej walce, no umówmy się. Mhm.
No i ostatnia walka, no to była wojna, <laughs> a nie walka.
Mhm.
Myślę, że sędzia nie powinien tej walki przerwać przed tymi ostatnimi sekundkami, bo to jednak później jest w rekordzie takiego zawodnika, jest jednak TKO, a nie przez decyzję.
To jest moje zdanie również. Tak, tak. Mhm. Znaczy może nie tylko dlatego, tylko po prostu to nie było TKO.
Też nie było uzasadnione moim zdaniem, tak? Cały czas Tomek był przecież świadomy i bronił się.
Mhm.
No, ta obrona była bardzo utrudniona, ponieważ była ręka jedna zblokowana. Rodzaj krucyfiksu <laughs> jakiegoś,
No tak, to był krucyfiks, tak. To było.
ale uważam, że nie. Generalnie gala przeleciała bardzo szybko.
Bardzo, bardzo. Nie w stylu KSW.
Zanim człowiek poczuł tą atmosferę, to już były te końcowe walki, te najważniejsze.
Mhm. To było mniej reklam. Czy w ogóle nie było reklam? Może dlatego.
Tak. No może to akurat też dla widza, który, bo nie było kodowane, to może dla takiego widza, który był, oglądał.
Mhm. Znaczy było kodowane w tym sensie, że pay-per-view to było. Pay-per-view było.
Był pay-per-view. O, przepraszam, to zwracam honor. Myślałam, że nie.
Tak, dlatego mówię, że nie było pewnie reklam. Było pay-per-view, gwarantuję.
No to już w ogóle pewnie to w mgnieniu oka <laughs> przebiegła cała gala.
Tak.
Sympatycznie, ja lubię przyjeżdżać tutaj do Gdańska, fajna atmosfera, spotykam fajnych ludzi, właśnie również ciebie, <laughs> także miło.
Mhm. Mhm. Dziękuję, miło mi. Katarzyna Lubońska tu się przemieszczała po hotelu. Wcześniej nie wiem, czy miałaś okazję z nią porozmawiać, bo jak wiesz, tam gdzieś przynajmniej jedna ze stron tak wyraziła chęć walki. Znaczy, nawet, no było, wspomniała tam, pamiętam coś Katarzyna na twój temat.
To znaczy, ja nie wiem, jakaś tu też cała ta opinia publiczna gdzieś tam Rejestruję pewne rzeczy na lewo i na prawo.
No tak. Nie da się ukryć nic.
Gdzieś tam są sugestie walki naszej. Zapraszam do walki. Dzisiaj, teraz, ja jestem zawsze ready.
Mhm.
Tym bardziej, że
Mówiłem, że w nastroju zabawowym, ale nie aż tak. <laughs>
<laughs> nie, absolutnie jestem ready i mogę skrzyżować w każdej chwili rękawice, to tylko zależy od szefów KSW, czy do tej walki dojdzie, czy nie. Obawiam się, że nie będzie to lucky, lucky walka dla Katarzyny. Uważam, że wygram taką walkę, jeśli by do niej doszło.
Mhm.
Absolutnie. Mam coś, czego ona nie ma <laughs> i to pokażę w klatce.
Mhm. Mhm. A jej przygotowanie fizyczne, muszę przyznać, jak na zawodniczkę MMA, no bo ty jednak wywodzisz się typowo ze sportów siłowych, to bardzo dobrze jest przygotowane. Nie wiem, czy kiedykolwiek widziałaś ją tak...
Znaczy ja widziałam jej walkę jedną. To była Fen, tak? Chyba nie.
Nie. To było Fighters Arena, zdaje się, i jeszcze jakaś gala. Nie, Promac, pierwsza jej walka.
Nie pamiętam dokładnie. Tak, na Promag, tak. To widziałam jedną walkę. No tak jak mówię, jeszcze raz chcę podkreślić to, że obawiam się, że to będzie zły początek <laughs> dla niej, jeśli zawalczy ze mną.
Mhm. Mhm.
Ale ja się nie obawiam tej walki, absolutnie zapraszam.
Mhm. Ale widzę, że kolejne kontuzje tobie towarzyszą. Teraz widzę gdzieś w okolicy barku, tak?
Nie, to jest po prostu zwykłe jakieś tam przeciążenie szyi, standardowe, normalne.
Mhm. Standardowo.
No, staram się, jak najbardziej mogę się naprawiać. <laughs> Niestety każde te treningi przynoszą jakieś tam mini urazy.
Mhm.
A że nie obijam się, to tych urazów, mini urazów jest coraz więcej, ale radzę sobie z tym jak najlepiej.
Mhm. Mhm.
Zaadaptowałam się bardzo fajnie po kontuzji, jestem po pełnej rehabilitacji.
Mhm.
Weszłam w bardzo ostre treningi, zaczynam się czuć jak ryba w wodzie na treningach.
Mhm.
Zaczyna mi to sprawiać naprawdę wyjątkową frajdę.
Mhm.
Oprócz tego no, fajnie te wszystkie te postępy widać z treningu na trening, więc to daje kolejnej dobrej motywacji. A dodatkowo trenuję z fajnymi ludźmi, bo nadal jestem w klubie Pirania MMA w Offenbach w Niemczech.
Mhm. Mhm.
Tam cały czas trenuję z Sheilą Gaff, więc to jest taki motor dla mnie psychiczny i motywujący.
Mhm. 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 Będzie walczyła w Polsce, czy nie? Nie wiadomo.
Były takie rozmowy z tego, co się orientuję, ale dostała fajną propozycję walki w Brazylii. Nie wiem, czy chyba nawet podpisała kontrakt, tak mi się wydaje. Ostatnio gdzieś widziałam jakieś wzmianki w necie.
Mhm.
Nie znam szczegółów, więc nie chcę tutaj jakieś palnąć <laughs> jakieś głupoty. Natomiast tak jak mówię, fajnie, bo cały czas poprzeczka się z treningu na trening się podnosi. No, podejrzewam, że jeszcze minie 100 lat świetlnych, zanim dorównam Sheili Gaff.
Mhm.
Ale te treningi bardzo mi ułatwiają to, żeby właśnie dążyć do wyższego poziomu.
Mhm.
Cieszę się, że jeśli by doszło do kolejnej walki mojej w KSW, to w końcu będę Miejmy nadzieję, że nie dojdzie do jakiejś kontuzji po drodze, ale jeśli by nie doszło, to naprawdę będę mogła się pokazać w całej okazałości i naprawdę mam wiele do pokazania.
Okazałości.
Rzeczy, których nie mogłam pokazać, bo niestety bez jednej nogi w cudzysłowie nie da się walczyć tak, jak sobie to zaplanowaliśmy.
I na koniec, czas oczywiście gra na twoją korzyść, jeżeli mówimy o karierze MMA i jak bardzo właśnie czujesz się lepsza z czasem. Co poprawiłaś, twoim zdaniem? Czy nie wiem, czy możesz tak mówić o szczegółach, bo może twój sekret.
Oczywiście sekret. No przede wszystkim sama ta adaptacja organizmu w ogóle
Innego wysiłku.
do innego wysiłku i to był dla mnie największy punkt, który musiałam przeskoczyć. To tak samo jak rozmawiałam z Mariuszem Pudzianowskim. Te początki były naprawdę ciężkie, bo my z innej bajki. <laughs> Natomiast tak jak mówię, teraz idę na trening poranny, idę później na trening wieczorny i ja nie potrzebuję spać w ciągu dnia, nie potrzebuję leżeć. <laughs> Po prostu kilka godzin jestem zregenerowana, idę na kolejny trening. To znaczy, że naprawdę mój organizm się zaadaptował, że już trenuję w innym pułapie, że jednak nie przekraczam tego pułapu, nie wchodzę w te beztlenówki jakieś takie ostre, które mnie mocno zakwaszają. To znaczy, że złapałam już troszkę takiej formy, która mi daje możliwość właśnie operowania w jednym tym pułapie tlenowym, który nie wykańcza tego organizmu, jak było to wcześniej. No i cały czas szlifuję moje braki, o których nie mówię na głos. <laughs> Ale nie zaniedbuję też moich pozytywnych stron, czyli cały czas idę do przodu i tak jak mówię, no jeśli Bóg da i dojdzie do jakiejś walki mojej jeszcze w KSW, takie są rozmowy wstępne i jeśli to będzie bezkontuzyjne przygotowanie, to będzie bardzo fajna walka, na pewno, bo dam z siebie wszystko. Mam pazura, lubię to robić, <laughs> więc na pewno kibice będą zadowoleni. A jeśli dojdzie do walki z tą zawodniczką, o której rozmawialiśmy, z panią Katarzyną Lubońską, to myślę, że to też będzie interesująca walka. Dwie fajne babki w ringu. Why not?
Pewnie.
<laughs> I'm ready to war.
Aha. Także gratuluję pozytywnego nastawienia i życzę spełnienia tego, co sobie założyłaś właśnie.
<laughs> Dziękuję ślicznie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich telewidzów. Trzymajcie się.
Dziękuję.
Ciao.